Kochani, dzisiaj pełna ekscytacja. Mamy coś naprawdę wspaniałego. Dwa. Dwójeczka to jest Rhino Reaper chyba. Rhino Reaper. Otwieramy! No i mamy takie małe blind boxy. Zobaczcie, i tutaj mamy małą dziurkę, przez którą pan Chińczyk zajrzał mi do środka. Jest! Nie oszukali mnie. Huh! Kiedy ja zacznę ufać Chińczykom? Rhino Reaper Charge. Natomiast jeżeli nakleisz tutaj sobie Labubu, to będzie Labubu Reaper Charge. Ja bym na to nie wpadł, nie? Ja bym tego sam nie wymyślił. Ratchet! Ja. Ki on jest do bicior. No i bit też dupy nie urywa. Bit w teorii nastawiony na obronę, a w praktyce nastawiony na szybki burst. <laughs> Jaki hejter ze mnie, nie? Nie będę tym grał, nie będę tym grał. Ale wy możecie, ja wam nie zabraniam. 3, 2, 1, start. I co tu się wydarzy? Wizard Rod czai się jak kuna w agreście. No i będzie teraz zjazd. Bum! Okej, patrzcie, no wjechał. I mamy Burst Roda. Lubimy na to patrzeć. Przypominam wam o partnerze mojego kanału popcornzilla.pl. Wbijajcie tam, obejrzyjcie sobie, jakie Beyblade'y Popcornzilla ma dla was przygotowane, co tam możecie sobie nowego kupić. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!